Magdalena Michalak, dobry wieczór Państwu. Zapraszam na rozmowę dnia. Dzisiaj moim gościem jest Maciej Kokotek, dyrektor Centrum Obsługi Przedsiębiorcy. Witam, panie dyrektorze.
Dobry wieczór.
A porozmawiamy o konkursach na wsparcie unijne. Jeden konkurs zaczął się dzisiaj, drugi kończy się w czwartek. No a już nadciągają kolejne, mają Państwo pełne ręce roboty.
Kolejne konkursy przed nami. Tak. Jeśli chodzi o te nabory, o których Pani wspomniała, to ten rok zaczęliśmy mocnym akcentem, konkursem dotyczącym działalności badawczo-rozwojowej.
Duży konkurs, duża oferta, specjalistyczny.
Duża oferta jakby w pakiecie. Działania badawczo-rozwojowe to jedno, drugi konkurs Innowacje w M Ś P to te inwestycje, które w poprzednim okresie programowania cieszyły się największym zainteresowaniem. I potwierdza się to dzisiaj, otwarty nabór i już pierwsze aplikacje spływają. No, tak, jestem ciekawy, co będzie w ostatnich dniach.
To szybko bardzo. Czyli beneficjenci, beneficjenci czekają na ogłoszenie terminu, zaczynają składać, zainteresowanie jest duże, mimo że jak sobie poczytałam o tych konkursach, one są naprawdę specjalistyczne. Na co można dostać, panie dyrektorze, dofinansowanie?
Ten poziom specjalizacji myślę, że jest kontynuowany z lat ubiegłych, dwa siedem dwa trzynaście. Działania B plus zerowe to nic innego jak zwiększenie tej tendencji wykorzystywania zdobyczy nauki, wyników prac laboratoryjnych, prac badań przemysłowych, eksperymentalnych, prac rozwojowych w celu stworzenia nowych lub ulepszonych produktów i usług i ich urynkowienia w ramach gospodarki naszego regionu. Ta, ta oferta była poprzednio przez nas również udostępniana. W chwili obecnej jeszcze jest ona, że tak powiem, podbita wymogiem wpisywania się przez projekty w regionalne specjalizacje, które
Inteligentne specjalizacje województwa łódzkiego. No właśnie, co to takiego jest?
regionalne, inteligentne specjalizacje, tak dokładnie. Jest to sześć dziedzin, spróbuję je tutaj szybko wymienić. Są to odnawialne źródła energii, informatyka, telekomunikacja, zaawansowane materiały budowlane, farmacja, zdrowie, kosmetologia, przemysły tekstylne, w tym wzornictwo, przemysł mody i jeszcze jeden, przetwórstwo rolno-spożywcze. A
Beneficjenci muszą zajmować się jedną z tych sześciu działalności.
projekt, projekt wpisujący się w jedną z tych działań z wykorzystaniem jeszcze najlepiej e, czterech technologii, które też w ramach tego opracowania e, zostały namaszczone, że tak powiem, jako te, które najbardziej są oczekiwane w naszym regionie. To jest biotechnologia, nanotechnologia, mechatronika i e, informatyka i telekomunikacja.
pozwolą w ogóle, są, to jest to bariera wejścia w tym konkursie na działania B plus R-owe. Jest to wymóg bezwzględny do tego, aby w ogóle uzyskać dofinansowanie. Jeśli chodzi o projekty inwestycyjne dotyczące innowacyjności w mikro, małych i średnich przedsiębiorstwach, jest to tylko wymóg punktowany.
Kto może składać wnioski? Czy to musi być firma, która już okaże się jakimś doświadczeniem, która ma kapitał, czy tylko pomysł wystarczy?
I tak i nie. Jeśli chodzi o zakres podmiotów, to mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Duże przedsiębiorstwa mogą pod specjalnymi warunkami tylko w tym konkursie związanym z działalnością badawczo-rozwojową występować. Można zawiązywać konsorcja z instytucjami naukowymi, ale pod warunkiem, że wiodącą rolę w takim konsorcjum będzie pełnił nasz beneficjent, przedsiębiorca. Historii jako takiej nie trzeba mieć. To się zmieniło w odniesieniu do poprzedniego okresu programowania, gdzie wymagaliśmy przynajmniej funkcjonowania od dwunastu miesięcy. Natomiast oczywiście będzie oceniany potencjał zarówno w zakresie finansowym, jak i organizacyjnym takiego podmiotu, który będzie chciał tą kwotę dofinansowania uzyskać. Więc to tak na dwoje babka wróżyła. Niby historii nie trzeba mieć, a jednak warto się nią wesprzeć, oczywiście.
A jednak warto się nią wesprzeć. Skoro mówimy o kwotach dofinansowania, to na co taki beneficjent może liczyć? Jakie to są wysokości?
Jeśli chodzi o konkurs na B plus R, to tak jak powiedziałem, badania przemysłowe, eksperymentalne prace rozwojowe, prowadzenie tutaj w tym zakresie działań z, związanych z tworzeniem chociażby linii pilotażowych, aż po wytworzenie pierwszego produktu bez pierwszej produkcji, że tak powiem, włącznie z pierwszą walidacją takiego powstałego produktu. To oczywiście koszty związane z personelem badawczym, z, ze sprzętem, infrastrukturą niezbędną do prowadzenia tychże badań, oczywiście w zakresie i na czas, w jakim ona jest niezbędna do, do projektu. Jeśli chodzi o innowacje i konkurs inwestycyjny, to zakup i wdrożenie wyników prac badawczo-rozwojowych, zakup nieopatentowanej wiedzy technologicznej, to także know-how, to także specjalistyczne rozwiązania teleinformatyczne, aż po zakup sprzętu, wyposażenia, materiałów budowlanych, usług budowlanych. Potężny zastrzyk środków w innowacyjność M S P w naszym regionie.
Chcę na przykład, panie dyrektorze, kupić wiedzę z zakresu know-how w jednej z tych dziedzin, o których rozmawialiśmy.
Mhm.
Przychodzę do państwa, składam wniosek. Muszę mieć jaki wkład własny i czego, jakich pieniędzy mogę od państwa oczekiwać.
Jest to duże uproszczenie. Nie wiem, czy w tej części opisowej projektu tylko zakupuję wiedzę, taki projekt by przeszedł.
Oczywiście ja po prostej linii jak najbardziej próbuję drążyć temat.
O, tak, tak, e, jasne. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o poziomy dofinansowania, to zgodnie z pomocą regionalną przewidzianą w tym okresie ten poziom jest nieco niższy niż poprzednim, poprzednimi laty. Rozpoczynamy od poziomu trzydziestu pięciu procent wydatków kwalifikowalnych, oferując oczywiście bonusy w postaci dziesięć procent dla średniego przedsiębiorcy, dwadzieścia procent dla przedsiębiorców mikro i małych. Nieco inaczej ma się to w, w przypadku konkursu badawczo-rozwojowego. Tutaj rozpoczynamy od pułapu czterdziestu pięciu procent, kończąc na osiemdziesięciu procentach, ale to jest w zależności i od rodzaju badań, i od statutu, statusu przedsiębiorcy, który aplikuje.
Czy pana zdaniem to są takie kwoty, które zachęcą tych wszystkich, do których kierujemy dzisiaj? Państwo kierują te oferty, a my kierujemy ten program?
Czas pokaże. W naszym przekonaniu te konkursy, które, ja posłużę się takim zwrotem pilotażowo, bo one potraktowaliśmy, bo one rozpoczynają nowy okres programowania w tych kierunkach finansowych. Oferują, jeśli chodzi o działkę badawczo-rozwojową, siedemset tysięcy złotych dofinansowania. W zakresie inwestycji jest to kwota aż trzech milionów złotych. Myślimy, że to może być poważne, poważne wsparcie.
To są kwoty maksymalne.
Tak, to są kwoty maksymalne. Poważne wsparcie w zakresie zamysłów w zależności badawczo-rozwojowych czy inwestycyjnych. Dlaczego powiedziałem czas pokaże? Albowiem będziemy wyciągać wnioski, będziemy analizować te aplikacje, będziemy analizować aplikacje najlepsze, będziemy obserwować projekty, które zostaną wyłonione, jak na etapie realizacji one sobie radzą z osiąganiem efektów, które zamierzono w, w, w aplikacjach. I na pewno będziemy rekomendować zarządowi województwa łódzkiego albo ewentualnie zwiększanie tych kwot, zmniejszanie.
Mhm.
No to będzie na pewno proces kroczący.
Na co pana zdaniem taki przedsiębiorca, który jest zainteresowany tymi konkursami, powinien zwrócić największą uwagę, żeby nie popełniać błędów tych, które popełniali jego poprzednicy w innych konkursach, bo takie błędy się jak najbardziej zdarzały. Czy, no bo czasami słynne już były te przecinki, kropki, myślniki. Rozumiem, że teraz chyba to już nie ma większego znaczenia.
Większego znaczenia kropki, przecinki, myślniki nigdy nie miały.
Poprawność dokumentacji i zgodność z regulaminem konkursu no, jest kryterium formalnym, które, które jakby, no, trzeba spełnić. W, boję się, że brakłoby nam czasu, gdybym miał mówić o wszelkich doświadczeniach i, i, i silić się na, na ogrom rad.
To proszę powiedzieć o tych najważniejszych elementach, prawda?
Tak z pozycji bardzo ogólnej myślę, że zdecydowanie zachęcam do tego, aby bardzo dobrze przemyśleć swój zamysł, czy to inwestycyjny, czy w działce B plus R, czy w innych, bo za chwilkę też powiem o konkursach, które tuż przed nami, i być przekonanym do tego, że plan, który znajduje swoje odzwierciedlenie na papierze, ma przełożenie finansowe, angażuje nasze własne środki, jest planem realnym do
Zrealizowanie.
zrealizowania. Trzeba uwzględniać ryzyka, wszelkie ryzyka działalności gospodarczej, jak i tej, która wynika z jakby motoryki realizacji projektów dofinansowanych, mianowicie uzyskiwanie refundacji ponoszonych wydatków, wpisywanie się w reżimy związane z dokonywaniem zamówień, wypełnianie harmonogramu zarówno w zakresie rzeczowym, jak i w zakresie terminów, które sobie sami nakładamy, a z których no, Centrum Obsługi Przedsiębiorcy będzie musiało rozliczać.
Czyli dobry biznesplan jak najbardziej i spora cierpliwość z tego, co pan mówi, również.
Na pewno tak.
Panie dyrektorze, wspomniał pan o kolejnych konkursach, które czekają państwa. Co to za konkursy?
Konkursy, które przed nami, jeszcze w tym tygodniu zostaną one ogłoszone. Ja mogę o nich ogólnie powiedzieć, albowiem dokumentacja i ostateczne zapisy będą podlegały zatwierdzeniu przez Zarząd Województwa w tym tygodniu w środę. Te konkursy to, to taka logiczna kontynuacja tego, o czym przed chwilą powiedzieliśmy. W pierwszej kolejności powiem o konkursie związanym z infrastrukturą badawczo-rozwojową. Czyli, czyli mieliśmy już konkurs na, na badania, teraz mamy konkurs, który wspomoże zainteresowane przedsiębiorstwa w uzyskaniu wsparcia na zakup specjalistycznego sprzętu, aparatury, wyposażenia laboratoryjnego w celu właśnie prowadzenia prac badawczo-rozwojowych.
Mhm.
Drugi konkurs to bardzo ciekawy kierunek, nieco inny i zmodyfikowany w odniesieniu do poprzedniej perspektywy, gdzie dofinansowaliśmy po prostu wyjazdy na targi przedsiębiorcom, udziały w misjach zagranicznych. Teraz w nieco bardziej przemyślany sposób chcemy, aby i ta interwencja kierunkowo wspierała tych, którzy w ramach internacjonalizacji swojej działalności chcą zbadać zasadność, chcą zbadać swój potencjał, chcą zbadać bariery wejścia z eksportem swoich produktów czy usług. I ten konkurs będzie rozpoczynał Taki, taki plan, aby opracować w pierwszej kolejności strategię takiej ekspansji, a w następnych naborach uzyskać dofinansowanie na jej realizację.
Wszystkich zainteresowanych odsyłamy rzecz jasna na stronę Centrum Obsługi Przedsiębiorcy. Maciej Kokotek.
Zapraszamy do kontaktu.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, dziękuję państwu za uwagę i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.